Benedicite, zakończenie rozdziału osiemnastego po raz kolejny odwołuje się do wagi psałterza. To jest alfa i omega mniszej pobożności. Dodajmy pobożności chrześcijańskiej. Święty Atanazy Wielki mówi, że psałterz jest streszczeniem całego Pisma Świętego, Starego i Nowego Testamentu. Ale również w psałterzu możemy zobaczyć natchnienie, które może nas skłaniać zarówno do opłakiwania naszych grzechów, do chwalenia Pana Boga, do proszenia Go o dobrodziejstwa, do modlitwy za naszych nieprzyjaciół, do tego, żeby w Panu Bogu coraz bardziej się zakorzenić, zakotwiczyć. Zatem uczyńmy z psałterza taką gramatykę naszego spotkania z Panem Bogiem, po to, żebyśmy mogli coraz lepiej Go chwalić i przez to coraz lepiej poznawać.